Cześć wszystkim. Witam Was w kolejnej flashówce. We Become What We Behold zaproponowano mi już może z miesiąc, dwa temu. Jest to gra dosyć krótka, playing time tutaj wynosi 5 minut. Zaproponowano mi ją podczas rozmowy naszej na Discordzie, w której dzieliliśmy się różnymi flashówkami, które tam wpływają powiedzmy na myślenie i światopogląd. Ta rozmowa trochę wynikła z flashówki, którą jeszcze kiedyś tam wcześniej nagrywałem, ona się nazywała Color My World, czy jakoś tak. I można się już przygotować na możliwe, że coś podobnego, coś w tym guście. I tu takie ostrzeżenie, że ta gra posiada jakieś takie różne sceny, jakiś mass murder. I no, jeżeli ktoś jest bardzo na tym punkcie, nie toleruje jego żołądek czy coś w tym stylu, no to może odpuścić czy coś, nie wiem. Ale jeżeli nie, to zapraszam jak najbardziej. Zobaczmy, na czym polega ta gra do myślenia. I tym będą się przyciszyć chyba. Point and click. To jest jakiś naukowiec. Mogę zdjęcie zrobić ludzi. Po prostu zwyczajny ziomek. A to jest kwadratowy. Albo to jest dwójka. Tylko trochę normalnych ludzi. Okej. No to świerszczyk sobie chodzi. O, uciekł mi już. Chcę świerszczyka jeszcze złapać, zanim fotografuję tego jednego ziomka. Pokaże mi się jeszcze? Ej, nie gadajcie, że nie będę miał już świerszczyka. No dobra, to ty. O, niezły kapelusz. A, teraz ci cwaniacy go zakładają. Interesujące. Nowa chwila, bo muszę to trochę przyciszyć. Jest trochę za głośne. 28%. Tutaj się dwóch ludzi lubi. Ale dobra, najpierw sfotografujmy trochę więcej ludzi. O, z kapeluszami. Nieważne. Czapki nie są zbyt dużo dobre. Wciąż. O. A co to za wredniak? Okej, dziwne. Jest świerszcz. Złapałem go. O, little creaky. I świerszcze się przyglądają. Więcej ich. Okej. Zbyt dużo świerszczy. <laughs> Wystraszą się i znikają. Dobra, to jest para ludzi z serduszkami. To ich mogę też kliknąć? Tylko żeby się pojawili mi trochę może bardziej. A to jest jakiś gościu, co... Ej, on oszalał prawie. A to ten ich wystrasza cały czas. A ci dwaj? Obrzydliwe, idźcie zdobyć pomieszczenia. Okej. No i co w związku z tym w sumie? O, just missed it. Czyli... Może powinienem... O, przechwycić, jak on strzela na nich? Tym <laughs> z krzykiem? Nie, też nie. Coś z tym gościem muszę zrobić, ale nie wiem co chyba. O, to miałem zrobić. Zrobię zdjęcie, jak on ich okrzykuje. I teraz ludzie przez to są w depresji od innych. Bo się pokazali, bo kamera przechwyciła ich od złej strony czy coś. Ciekawe. Koło wystraszone przez kwadrat. I kwadraty teraz chodzą znudzone. Wkurzone, że to nie oni konkretnie wystraszyli ich. Nie przechwyciłem tego. Za szybko. A, czyli na tym to polega ta gra. No. Można myśleć, o co tutaj chodzi w tym wszystkim. I przez to kwadrat już się nie chce przyjaźnić z kółkiem. I kółko jest złe. A ten gość jest zbyt wredny dla nich chyba. Albo nie? <laughs> Jak go śmiesznie pogłaskał. Tam jakiś Isaac chodzi, wkurzony. Z nim coś będzie? O! Pokrzyczał na kwadrat. Teraz kółka w ogóle nienawidzą ich. <gasps> Będzie bitka. Nie, czekaj, jak sobie tylko krzyczą, to nic. Niech zaraz pokrzyczą na siebie ci czerwoni. Tutaj jest dwóch. A. Jest, złapałem to. Kółka nienawidzą kwadratów. Telewizja. Telewizja manipuluje.
Aha. Przyjaźń jest nudna. Teraz w wiralu, czyli modna jest wredność. Ciekawe. A jak będą krzyczeć na siebie samych? A, bo jeszcze to nie przechwyciłem, że kwadraty same nienawidzą też kółek. O, protesty się zaczynają. Każda opowieść potrzebuje konfliktu. I ten gościu, co wcześniej był wredny, teraz jest taki niewredny. Ciekawe. <laughs> Praktycznie każdy nienawidzi każdego. Ojej, jak dużo tych czerwonych się zrobiło. I teraz pojedyncze kwadraty są w depresji. No nieźle. O, jest pan mądry. Wrócił. Nie jest już cool. Nie słyszałeś? No, czapki wyszły z mody. Co tu się dzieje? <gasps> Nie! Panie w kapeluszu, nie, proszę nie robić tego. Ajajaj. Bądź wystraszony, bądź wściekły. <gasps> Będą się nawalać. O, niedobrze bardzo. Oj, bardzo niedobrze. Mam tu w ogóle jeszcze robić zdjęcia? Aż nie chce się. Wszyscy wystraszeni. O, a co tu się dzieje? To ekran laptopa był cały czas. Zobaczmy, jak to się rozwinie. O. Dużo czerwonego na ziemi. Zamknijcie już tego laptopa. No, stworzony przez Sneaky Case'a. No niestety widać analogię. Trochę mnie właśnie też samego irytuje, ale powiedzmy chyba najlepszym sposobem na to, żeby nie wciągać się w ten viral, to ignorować po prostu media. Może. I samemu nie starać się być aktywnym. I na samym końcu dziękuję za grę. Ale efekt fajny zrobili.
Cały czas ta telewizja. Telewizja wszystkiemu winna jest. Theater my work, buy me a coffee, Ripple in this mess. Mogą zdonatować. Nie wiem. No cóż, no bywa tak jakby, nie? Nic się z tym... Czy można z tym jakoś poradzić? Można myśleć nad tym. Ale wydaje mi się, że właśnie próba walki z tym dąży do tej agresji dalszej, więc może wystarczy po prostu się uspokoić, porozmawiać. Jeżeli bym miał jakieś jeszcze przemyślenia, to może dodam w przypiętym komentarzu, a jak nie, no to widocznie nie ma tu już za dużo więcej do dodania. Bardzo ciekawa gra, że tak powiem. Do następnych filmów. Na razie.